Cześć kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj, jak widzicie, haul spożywczy, haul zakupowy. Tutaj mamy zakupy z Lidla i już Wam pokazuję. Całość wyszła 375 zł i 1 grosik. Łącznie tutaj miałam chyba 48 zł rabatów, także nie jest źle. Już Wam pokazuję, co tutaj mamy. Zaczynam oczywiście od owoców i warzyw, także jeżeli chodzi o owoce, to mamy pomelo, ponieważ dzisiaj w Lidlu było w promocji, nie było żadnych mniejszych, więc no wzięłam takie. Jeden grejpfrut, 4 pomarańcze. Myślę, że wycisnę z tego sok, bo jakoś mam bardzo ochotę na taki świeżo wyciskany sok, ale jeszcze zobaczymy, może zjemy tak po prostu. Mam dwie papryki, jedna czerwona taka klasyczna, druga ta podłużna, ponieważ tych było niewiele, większość była brzydkich, więc po prostu dorzuciłam jeszcze jedną tą szpiczastą. Dodatkowo mam też dwie papryki żółte, dwa ogórki, marchewki, cztery takie nieduże pomidorki, dwie cytryny. Tutaj mamy zioła, koperek, szczypiorek, natka pietruszki. Dalej mamy worek ziemniaków, tutaj to awokado takie mniejsze. Mam nadzieję, że któreś będzie gotowe do jedzenia, bo to akurat jest z myślą głównie o Klarze, ponieważ już rozszerzamy jej dietę. Mam włoszczyznę, tutaj mamy cebulę, trzy takie żółte, jedna też taka malutka, dwie cebule czerwone. Mam buraki gotowane, też z myślą o Klarze, taki miks młodych listków, ja je bardzo lubię. Tu już zioła mówiłam. I z warzyw jeszcze ogórki kiszone i właściwie to tyle. Tutaj mamy nabiał, jedno mleko, jeden jogurt naturalny, drugi jogurt grecki, dwa razy jajka, jedne eko, drugie takie, ponieważ na nie miałam też kupon, minus 50% w Lidlu, więc wzięłam. Burrata, dwie mozzarelle takie w kulce i też jedna taka w kawałku, śmietanka, ja bardzo lubię nią zabielać różne zupy, sosy i tym podobne. Ser typu feta, półtłusty, zawsze staram się wybrać i kilogramowy ser Gouda musi u nas być, ponieważ Daniel bardzo ser lubi. Także nie było żadnej promocji na sery, no ale i tak wychodził ten Gouda najkorzystniej cenowo, chyba za 28 zł za kilogram, więc wzięłam. Tutaj mamy takie puszki, powiedzmy, i takie produkty <clears throat> w słoikach. Dwa razy pasata Mutti. No muszę przyznać, że faktycznie coś jest w tej pasacie. Jest dużo, dużo lepsza od wszystkich innych pasat, typu takich biedronkowych, lidlowych. Nawet wiecie, jak są takie z tygodni włoskich i w ogóle, no to jednak ta Mutti naprawdę jest wręcz taka słodziutka, no naprawdę bardzo dobra pasata, więc no kosztuje troszkę więcej, ale warto. Musztarda, bo się skończyła. Kukurydza w puszce. Tutaj mam dwa razy białą fasolę do zupy. Ketchup Daniel wziął, bo też się skończył. I to byłoby tutaj na tyle. Jeżeli chodzi o mięsa, to nie ma tego jakoś dużo, ponieważ mam tylko mięso mielone z nogi kurczaka oraz filety z piersi. Mam też chorizo do jednego fajnego przepisu. Jeden tuńczyk w puszce w sosie własnym, zawsze taki wybieram.
Dwie wędliny, jedna z piersi indyka, druga tutaj schab z liściem laurowym. Bardzo lubię tą wędlinę. Była też promocja na kabanosy 2+1, więc wzięłam jedne takie klasyczne, grube, one będą mi też potrzebne do jednego przepisu. I dwie te cienkie, ja bardzo lubię te z serii Peacock Pure, one są naprawdę bardzo dobre i są suche. Ja bardzo lubię, jak kabanosy są suche, dlatego na przykład nie lubię tych Starczyńskiego, bo dla mnie one są zbyt takie jakby tłuste, no nie są takie wysuszone po prostu. Te naprawdę bardzo lubię i polecam. No i wiem, że zdrowsze troszkę byłyby drobiowe, chociaż ciężko powiedzieć w ogóle, żeby kabanosy były zdrowe, ale mimo wszystko no ja najbardziej lubię wieprzowe, więc takie wybieram, nie jem ich jakoś super często, więc jak już mam ochotę, no to biorę właśnie takie. Jeżeli chodzi o produkty suche, to mam kaszę kuskus, mam ryż, tym razem ryż jaśminowy, mam makaron tagliatelle, mam świderki i soczewica zielona, której będę używać pierwszy raz. Ja zawsze korzystałam z soczewicy czerwonej bądź żółtej. Także zobaczymy, jak ta zielona mi podejdzie, ale cieszę się, że jest w Lidlu, bo wydaje mi się, że kiedyś jej nie było. Także no zobaczymy. <clears throat> Dalej mam tutaj 4 bajgle z makiem. Też był na nie jakiś kupon. Mam herbatę, tutaj truskawka Daniel sobie wybrał. A ja sobie wzięłam rumianek z gruszką. Bardzo lubię tą herbatę. Właśnie ten rumianek z gruszką jest przepyszna. Jeden chlebek dzisiaj orkiszowy. Tortille pełnoziarniste. Tutaj mam przyprawy, papryka słodka, czosnek granulowany, masło orzechowe, bo też się skończyło. Niestety nie było tego w wersji takiej gładkiej, tylko ta crunchy, no to już wzięłam to crunchy, bo nie chciało mi się po prostu no, latać też za tym masłem orzechowym. Worki na śmieci takie mniejsze, 25 litrów. Grzeszki, czyli chrupki, green onion i Pepsi dzisiaj przy zakupach chyba powyżej 200 zł, były za złotówkę. No więc też wzięłam, się nie zmarnuje. Także to są całe zakupy. Myślę, że no jak na prawie 400 zł. Wiecie co, na początku wydawało mi się, że nie zapłaciliśmy tak dużo, bo z koszyka się wysypywało, ale teraz jak tak patrzę, to wcale tego tak dużo nie ma. Niemniej jednak tak to postaram się ugryźć, żeby na półtora tygodnia mi te zakupy wystarczyły. Mam fajny plan posiłków, który zresztą zaraz Wam pokażę. No i myślę, że będzie dobrze, ewentualnie dokupimy jakieś pieczywo, bo mamy tylko te bajgle i jeden chleb. I pewnie jakieś warzywa, no ale to wiecie, na bieżąco też nie ma tego, co kupować za dużo. No i tak, przechodzimy zaraz do planu posiłków na najbliższy tydzień. Ok, jeżeli chodzi o plan posiłków, to zaczynamy od soboty, ponieważ dzisiaj właśnie jest sobota, kiedy robiliśmy te zakupy, więc tak mi będzie po prostu najwygodniej przejść po kolei, co będziemy jeść. Na śniadanie były po prostu kanapki na szybko, także to już za nami. Obiad też już zjedliśmy, makaron z tuńczykiem i sosem pomidorowym. Słuchajcie, to był taki sos po prostu też z Lidla, z tygodnia włoskiego, taki sos w słoiku, który miał już w sobie jakby tego tuńczyka, więc po prostu ugotowałam makaron, wymieszałam z tym sosem i koniec. Nawet nie miałam parmezanu, żeby posypać, ani żadnych jakichś takich warzyw, które by pasowały.
No i to samo będzie też na jutro, ponieważ jutro w planie mam takie duże gotowanie, więc zanim się za nie wezmę, to po prostu zjemy też na szybko ten makaron, żeby wiecie, nie robić tego na głodnego. Ale dobra, jeżeli chodzi jeszcze o sobotę, czyli o dzisiaj, czyli na kolację dzisiaj będzie gyros z frytkami i sosem cacyki. Tak sobie, słuchajcie, wymarzyłam właśnie taki grecki talerz, taki kebab na talerzu, także upiekę frytki w piekarniku, podsmażę kurczaka, wiecie, z przyprawami dosyć takimi, no mocno przyprawię tego kurczaka, zrobię właśnie sos cacyki z tego jogurtu greckiego, z ogórka, z czosnku, z oliwą. Do tego zrobię sałatkę, powiedzmy, że taką ala grecką, czyli sałata, ogórek, Danielowi pewnie pomidora, ja akurat pomidora pominę, cebula czerwona i do tego też ten ser typu feta. Także taką kolację sobie wymarzyłam, mam nadzieję, że będzie smaczna. Jeżeli chodzi o niedzielę, to na śniadanie zjemy jajecznicę z pieczarkami, ponieważ mam jeszcze pół opakowania pieczarek, które chciałabym zużyć, więc część właśnie zużyję do tej jajecznicy. Na obiad, tak jak mówiłam, ten sam makaron co dzisiaj. Na kolację pizza na tortilli, ponieważ też właśnie tak z myślą o tym, żeby wykorzystać te pieczarki na taką pizzę na tortilli, też one się świetnie sprawdzą. Przepraszam Was, tutaj się bitwa między kotami dzieje, więc mogą być jakieś odgłosy. Ale dobra, lecimy dalej. Jeżeli chodzi o poniedziałek, na śniadanie będzie omlet marchewkowy plus skyr i do tego też będzie masło orzechowe. I właśnie jeszcze a propos zakupów, to musimy dokupić skyr, musimy dokupić dwie cukinie, papier toaletowy i frytki. Także myślę, że do łącznego rachunku doliczymy jeszcze ze 30 zł. Ja poprosiłam Daniela, żeby jeszcze skoczył do Biedronki właśnie dokupić te produkty. Ale to Wam napiszę w podsumowaniu, ile rzeczywiście zapłaciliśmy za te zakupy. Więc tak, to będzie na śniadanie w poniedziałek. Na obiad hiszpański kociołek z chorizo. Słuchajcie, to będzie przepis od jednej z Was. Pozdrawiam Cię, Marysiu. Rozmawiałam z Marysią też właśnie na ten temat. Zainspirowała mnie, mówiła, że coś takiego ostatnio robiła na obiad. Ja chorizo uwielbiam i w ogóle takie kociołki. Napiszę Wam tutaj nazwę, jak to oryginalnie nazywa się to danie, ponieważ nie pamiętam. Nie chcę też kaleczyć języka. Ale tak, zrobię tego większą ilość. To brzmiało naprawdę bardzo pysznie, więc mam nadzieję, że będzie dobre. To jest właśnie chorizo, zielona soczewica, ziemniaki, papryka czerwona. No naprawdę fajne, rozgrzewające danie. Na kolację będzie zupa fasolowa, którą jak widzicie zrobię na 2 dni. We wtorek na śniadanie sałatka makaronowa z kabanosem i halloumi. Halloumi jeszcze mam w lodówce, więc nie kupowałam na tych zakupach. Kabanosy właśnie te grubsze były potrzebne mi do tego przepisu. Halo, ostrość jest. Więc taka sałatka będzie we wtorek na śniadanie. Na obiad makaron z buratą i sosem pomidorowym. Ostatnio jakoś często wyświetla mi się ten przepis gdzieś na YouTubie, więc po prostu ugotuję makaron tagliatelle i sos pomidorowy zblenduję z buratą.
Całość posypię parmezanem. Myślę, że tutaj wszystko jest pyszne, więc nie może się nie udać. Tak jak mówiłam, na kolację też będzie zupa fasolowa. W środę na śniadanie sałatka z kuskusem i kurczakiem. To jest bardzo fajna sałatka, do której też idzie groszek zielony, taki mrożony, cukinia podsmażona i serfeta, koperek. Całość wymieszana jest z oliwą, z przyprawami. Naprawdę bardzo fajna, lekka sałatka. Myślę, że na śniadanie bardzo fajna. Na obiad będzie kurczak po azjatycku plus ryż. Kurczak, mam na myśli pierś z kurczaka. Mam takie w słoiku jeszcze warzywa do woka, więc myślę, że je wykorzystam. Do tego ten ryż jaśminowy, który kupiłam. No i będzie właśnie coś w takim klimacie azjatyckim. Na kolację znowu będzie ta sałatka makaronowa z kabanosami i halloumi, która będzie we wtorek też na śniadanie. Po prostu planuję zrobić większe porcje. W czwartek znowu na śniadanie będzie omlet marchewkowy, który ja po prostu zrobię też w większej porcji w poniedziałek i zamrożę. Na obiad znowu hiszpański kociołek. Tak samo, ta sama sytuacja, też zrobię tutaj więcej i zamrożę i po prostu w środę, dzień przed sobie odmrożę. Na kolację będzie pasta jajeczna z tuńczykiem. Zrobię jej więcej, dlatego też będzie ona w piątek na śniadanie. Oczywiście do tego jakieś pieczywo. Myślę, że właśnie do tego wykorzystam te bajgle, które teraz zamrożę, a później przed podaniem po prostu stostuję w tosterze. Na obiad kurczak po azjatycku. To wytrzyma, nie będę tego mrozić, więc po prostu sobie poczeka, żeby wiecie, nie jeść dzień po dniu. No to będzie w środę i w piątek. I na kolację w piątek będą po prostu kanapki lub grzanki takie z piekarnika. Jeszcze zobaczymy, na co będziemy mieć ochotę. Także tak się prezentuje taki mój meal plan na cały tydzień, plan posiłków. Myślę, że są tu fajne przepisy. Ja nie mogę się doczekać właśnie tego hiszpańskiego kociołka, no bardzo za mną chodzi. Bardzo lubię też tą sałatkę z kuskusem i z kurczakiem. Tą z kabanosami i z halloumi będę robić po raz pierwszy, ale też wygląda bardzo ciekawie. Super też wydaje mi się, że będzie omlet marchewkowy. Także kurczę, no nie mogę się doczekać tych posiłków. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie zgodnie z planem i że będziemy jeść właśnie tak, jak to jest tutaj zaplanowane, bo naprawdę to menu na ten tydzień mi się podoba.